dziewiętnasta trzydzieści osiem i przed nami mecz numer trzy ćwierćfinałowy. Grunwald Budziwój, stroje czarne, triumfator grupy pierwszy od godziny dziesiątej toczył boje, wygrali i awansowali. Szarotka, Allefan, stroje białe, drugie miejsce w grupie C i grają mecz ćwierćfinałowy. Grunwald Budziwój, dwunastka Sadnicki Mariusz, trójka Ford Damian, dwójka Kuśnierz Damian, piątka Mędroń Patryk, jedenastka Korbecki Sebastian, czternastka Szczęk Mateusz, ósemka Kalandyk Bartłomiej, dziewiętnastka Grzegorz Sławomir, piętnastka Tracz Dawid i jedynka Michał Bury. Natomiast Szarotka Allefan kropka p l w bramce Piotr Baran, ósemka Tomasz Nogaj, dziewiątka Dominik Murias, dziesiątka Kamil Żuczek, szóstka Andrzej Pasier, dwadzieścia Roman Polny, dwójka Dawid Korbecki, piątka Arkadiusz Kozłowski, trójka Michał Karwowski. Trzydziesta szósta sekunda tego właśnie meczu trzeciego ćwierćfinałowego. I kto wygra, dołączy do finalistów, czyli Emerytu Rzeszów i Subkarpatian Beer Sędziszów Małopolski.
Musisz zerkać po bramce na przykład, będę się starał powtórki robić. Jak będziesz miał replay zamiast belki, to jest, będziesz mówił, że powtórka.
Grunwald Budziwój rozpoczyna swoją akcję, dąży do pierwszej bramki. Mędroń Patryk z piątką. No, ależ kapitalna interwencja Piotra Barana i mamy rzut rożny dla drużyny z Budziwoja. Kapitalna interwencja, mogą Państwo znowu oglądać na powtórce Panu Mieciu MTTolo T V, kanał Pod dwadzieścia cztery jest w swoim żywiole. Od godziny, przed godziną dziewiątą pan Mieciu już tu był, już się przygotowywał, rozgrzewał swoje maszyny internetowe, swoje kamery. I jest, obiecał, że do godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści na pewno będzie, a więc aż, aż zgasną Jupitery na Tyczyńskiej hali przy ulicy Grunwaldzkiej trzydzieści jeden. I jak na razie po dwóch minutach i dziesięciu sekundach to drużyna Budziwoja ma lekką przewagę, ale golkiper z numerem jeden Michał Bury rozpocznie swoją kolejną akcję. Kalandyk, Bartłomiej Kalandyk z numerem osiem rozpędza się. Próbuje zagrać do Korbeckiego Sebastiana, lecz niestety to Szarotka Rozpocznie z auto dokładnie Tomasz Nogaj do Kamila Żuczka. Kamil Żuczek zagrywa do Andrzeja Pasierba. Andrzej Pasierb do Muriasa, tracą piłkę, jedenastka Kor Korbecki Sebastian strzela, ale kapitalnie ponownie Piotr Baran w bramce i to on rozpocznie akcję Szarotki. Dominik Murias. Zagry... Chciał Kamila Żuczka wypuścić po lewej stronie, lecz nie dochodzi i to Michał Bury rozpocznie kolejną akcję drużyny z Budziwoja. Kalandyk Bartłomiej faulowany? Nie. Rozpędza się Kamil Żuczek, zagrywa do Dominika Muriasa, Dominik Murias, ale kapitalnie Bury pa, Pasierb i ponownie Michał Bury. Fogd Damian. Raz i Murias. Murias ma pole sobie Żuczka, Murias. Murias zagrywa do Żuczka, chciał do Żuczka. A i mamy rzut rożny, ponieważ Michał Bury łapał to na kilka razy i sędzia Rafał Szydełko wskazuje, że mamy rzut rożny dla drużyny Szarotki Allefan Rzeszów. Żuczek i ponownie rzut z autu dla Szarotki. Murias, Żuczek. Chciał do Pasierba i w drugą stronę. I to Budziwój w czwartej minucie i w dwunastej sekundzie rozpoczyna swoją akcję. Na piątka Mędoń Patryk jest po prawej stronie, lecz wybiera, ale teraz ma Mędoń. Mędoń Patryk, środek, ma Nogaja, na zwód. Nogaj tam wciąć i Murias próbuje złapać. Wolny rzut, wolny Grunwald Budziwój rozpocznie. Sędzia Babiarz wskazał, że to jednak zawodnik w białej koszulce faulował. Mędoń Patryk i mamy rzut rożny. Andrzej Pasierb wybija nogą i ponownie z tego samego miejsca w pakiecie rozpoczęło i kolejny. Już to, jakby to było trzy rożne i karne, to mielibyśmy karnego, ale nie mamy. Jedenastka na to jest Korbecki Sebastian, Korbecki Sebastian, noga i przy nim. Ależ kapitalnie Piotr Baran. Kapitalnie, ale źle wybił. Korbecki Sebastian strzela, a Piotr Baran łapie.
No. Po tym meczu wy. Po tym meczu wy. No jak nie? No wy. Pierwszy, wy drugi. Subkarpatia. Po tym meczu? Sześć minut za nami trzeciego meczu ćwierćfinałowego i w dalszym ciągu zero do zera. Choć to Budziwój na pewno ma więcej statystyk przy piłce, ale rusza Żuczek, ma po lewej stronie Muriasa, Żuczek zagrywa, ale Michał Bury, golkiper Budziwoju, łapie futbolówkę i w szóstej minucie i w dwudziestej sekundzie rozpoczynają kolejne akcje Budziwoja. Piątka. Ten zawodnik się wyróżnia. Mędroń Patryk na pewno się w Budziwoju wyróżnia. To jest czołowa postać w strojach czarnych, ale także Kamil Żuczek z numerem dziesięć w Szarotce jest motorem napędowym tego zespołu. Właśnie w tym momencie został przewrócony, powalony na parkiecie Tyczynie i mamy rzut wolny dla Szarotki. Pasie rozpocznie zmiana. Żuczek schodzi, a wchodzi jego miejsce, schodzi zawodnik z numerem pięć, Arkadiusz Kozłowski. Na co dzień drużyna w białych strojach gra w Galicji Chmielnik. To to jakby był mecz Budziwój kontra Chmielnik. Ale Nogaj agresywnie zaatakował zawodnika z numerem czternaście Szczęcha Mateusza i Rafał Szydełko nie sięga do kieszonki, aby ukarać tego zawodnika żółtym kartelnikiem i wtedy byłoby dwie minuty kary. Budziwój ponownie na tarciu. Pierwsza część, jakby to można powiedzieć, pierwsza część ćwierćfinału dobiega końca, faulowany Kamil Żuczek. I mamy trzeci faul po stronie. Proszę to sobie zobaczyć, jak w tym momencie został Kamil Żuczek powalony i leży i o, no i podnosi się. Jednak to był tylko taki delikatny faul, ale chyba będzie Żuczek wykonywał. Żuczek strzela i Bury i mamy rzut rożny. Dajcie napić wody. Wody Kubusiem daj. osiem minut, dwie sekundy za nami. Pasier fauluje i mamy faul Szarotka, faulowała. Trzeci faul Szarotki, a więc dwa faule po stronie Budziwoju i trzy faule po stronie Szarotki. Ósma minuta i osiemnasta sekunda trzeciego ćwierćfinału. I w dalszym ciągu zero do zera. Kamil Żuczek próbuje, stara się. Po drugiej stronie mamy oczywiście między innymi Korbeckiego Sebastiana, Mendonia Patryka. Troszkę większa siła jest w Budziwoju, ale mądrze Szarotka gra. Trzech z tyłu, jeden w przodzie, tylko Kamil Żuczek na piwocie.
I faulowany zawodnik, a więc czwarte przewinienie po stronie Szarotki. Troszeczkę mi tu panowie komarzyści zasłaniają widok, a więc nie do końca tu widzę cały parkiet, ale staram się, aby państwo to, co nie dowidzieli, usłyszeli. Rzut wolny wykonywał Mendoń Patryk, lecz sami państwo będą mogli zobaczyć na powtórce. Futbolówka odbiła się od jednego z obrońców i mamy rozpoczęcie akcji przez Szarotkę. Żuczek. Żuczek po lewej stronie ma Kozłowskiego. Żuczek, faulowany nie. Pasier, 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 Pasier. Jeden z drugi z Pasier i Bury ponownie i mamy tylko rzut rożny. Drużyna Szarotki jakby troszeczkę się otrząsnęła. Próbuje, stara się, Nogaj. Nogaj chciał do Pasierba, lecz Pasierb nie dochodzi do piłki. Rozpoczyna zawodnik z numerem trzy. Vogt Damian, Grunwald Budziwój. Na ścianę do kolegi, lecz ta ściana nieudana, bo tylko mamy rzut rożny, bo się w całą akcję wtrącił Kozłowski Arkadiusz i w dalszym ciągu po dziesięciu minutach i dziesięciu sekundach wynik trzeciego ćwierćfinału brzmi zero do zera. Ja w międzyczasie zapraszam Państwa na nasz fanpage w w w kropka facebook kropka com ukośnik Ekstraliga Rzeszów. Tam będą poturniejowe galeria oczywiście. Także tam Państwo będą mogli zobaczyć poturniejowe wypowiedzi. Tam będą Państwo mogli zobaczyć aktualne wyniki. Zapraszamy od marca na Orlik w Boguchwale. Tam będzie trwała runda wiosenna turnieju, runda wiosenna Ekstraligi Rzeszów. Przypominam, że triumfator dzisiejszego turnieju, ale przerywam, bo to Budziwój atakuje dwóch na dwóch. Zawodnik strzela i nie jest. Zawodnik strzelał, zawodnik z numerem piętnaście, Tracz Dawid właśnie się pojawił na parkiecie. Strzela i mamy tylko rzut rożny. Ja powracając do myśli poprzedniej, zapraszam Państwa do odwiedzin naszego fanpage'a lub strona w w w kropka rzeszów kropka ekstraliga kropka p l, bo tam już za niespełna dwa tygodnie będą informacje o nowym sezonie na Orliku. Piłkarska Liga Szóstek, Ekstraliga kropka p l to właśnie, ależ kapitalny ponownie Dawid Tracz był i mógł otworzyć wynik tego spotkania, ale w dalszym ciągu po jedenastu minutach i trzydziestu trzech sekundach mamy bezbramkowy wynik zero do zera. Jeżeli będzie remis do końca tego pojedynku, to o awansie do wielkiego finału rozstrzygną rzuty karne po trzy. Jeżeli to nie przyniesie efektu, to aż do skutku.
Jedenastka, Korbecki Sebastian traci piłkę. Yy, Żuczek, Kamil Żuczek, Kamil Żuczek. Faulowany Kamil Żuczek i mamy trzeci faul. Oj, karteczka dla Budziwoja i będzie Budziwój grał w osłabieniu. Grunwald Budziwój gra jednego mniej. Dwunasta minuta, czternasta sekunda. I proszę Państwa, Szarotka ma wielką szansę, aby strzeliła pierwszą bramkę i, i otworzyła wynik w tym spotkaniu. Marcin Babiarz się nie zastanawiał. Najprawdopodobniej to za tak zwaną okrzyki nieparlamentarne lub za impulsywność został karany zawodnik z Budziwoja. Raz. I mamy rzut wolny dla Szarotki, ponieważ bramkarz Budziwoja trzymał pięć sekund i mamy rzut wolny, a więc Budziwój zaczyna się denerwować. Budziwój gra jednego mniej. Budziwój próbuje grać na czas, ale to jest futsal, to jest piłka halowa. pięć sekund mamy na rozpoczęcie akcji. Przy piłce Kamil Żuczek. Kamil Żuczek, trzynasta minuta, dziesiąta sekunda, szósty metr, Kamil Żuczek zagrywa, nie ma bramki, ależ centymetry minęły Andrzeja Pasierba po strzale, aby to drużyna Szarotki wykorzystała liczebną przewagę i to prowadziła. Dominik Bury. Raz, dwa, trzy. I znowu, znowu błąd Grunwaldu Budziwój, bo są przyzwyczajenia. To już jest piąte przewinienie po stronie Grunwaldu Budziwój. Czas dla Szarotki. Czas dla Szarotki. Proszę Państwa, czas dla Szarotki. trzynasta minuta, trzydziesta szósta sekunda. Minuta i cztery, dwadzieścia cztery sekundy. Budziwój się przez ostatnie minuty pogubił. Grają jednego mniej. Tu sfaulowany. Tu przytrzymuje więcej niż pięć sekund. Tu bramkarz łapie i zagrywa z nogi. To, proszę Państwa, to są hala. To jest hala. Ja wiem, że drużyna Budziwoja najczęściej gra właśnie na dużej trawie, na dużym boisku. Tam są inne zasady, ale Państwo, szanowni Państwo, to jest hala. Tu gramy według halowych zasad i to ponownie z szóstego metra Szarotka będzie mogła pokusić się o pierwszą bramkę w tym trzecim meczu ćwierćfinałowym. A przypominam, po trzynastu minutach i trzydziestu sześciu sekundach w dalszym ciągu wynik zero do zera. Nogaj przy piłce, najprawdopodobniej zagra do Żuczka, Żuczek. Żuczek i Bury łapie Nogaj. Nogaj, Żuczek, Nogaj traci piłkę, Nogaj traci piłkę i Baran musi atakować. Ależ to było za out i, i ratuje się Piotr Baran.
czternasta minuta i szósta sekunda. Najprawdopodobniej około jeszcze dwudziestu pięciu sekund. O ile dobrze zauważyłem, będzie Budziwój grał jednego mniej. O nie, a jednak czternasta sekunda i piętnasta, czternasta minuta i szesnasta sekunda i zawodnik z Budziwoju powraca na parkiet, a więc ostatnie czterdzieści sekund. Oba zespoły zagrają po pięciu w polu, czterech w polu i piąty bramkarz faul, a więc piąte przewinienie, a więc ostatnie dwadzieścia pięć sekund. Która drużyna przewinie, ten mamy rzut karny. Zacznij czas, czas. Rzut wolny dla Budziwoja, ostatnie sześć sekund, a więc najprawdopodobniej rozstrzygną rzuty karne. Tak jest. piętnaście minut za nami, zero zero, rzuty karne. Tak, daj, daj do temu. I zakończył się trzeci mecz ćwierćfinałowy. Po piętnastu minutach mamy wynik zero do zera, a więc o wejściu do finału rozstrzygną rzuty karne. Trzech zawodników. Bartłomiej Kalandyk, Grunwald Budziwój kontra Piotr Baran w bramce Szarotki. Kalandyk czy Baran? Kalandyk czy Baran? I bramka! Kalandyk jeden zero dla Budziwoja. Nogaj. Tomasz Nogaj jako pierwszy podchodzi.
Zawodnik Szarotki Tomasz Nogaj.
Nogaj czy Bury? Nogaj czy Bury? Nogaj czy Bury? Bramka i jeden do jednego. Tomasz Nogaj po pierwszej serii rzutów karnych mamy jeden do jednego. Do drugiej serii rzutów karnych jako pierwszy zawodnik z Grunwaldu Budziwój Patryk Mendoń.
Do rzutu karnego Patryk Mendoń.
Mendoń czy Baran? Mendoń dwa do jednego. Dominik Murias. Druga seria z Szarotki podchodzi Dominik Murias.
Następny w kolejce Szarotki jest Dominik Murias.
dwa do jednego po trzech seriach rzutach, po trzech strzałach rzutów karnych, jeżeli Murias pokona Burego, będzie dwa dwa. Murias czy Murias dwa do dwóch. Po dwóch seriach rzutów karnych, ale jest dwa dwa, więc w meczu zero zero w karnych dwa dwa. Do trzeciej jedenastki z Budziwoju podchodzi nie kto inny jak Korbecki Sebastian.
Sebastian Korbecki.
Sebastian Korbecki, Piotr Baran i bramka Sebastian Korbecki, ależ teraz presja przed Kamilem Żuczkiem.
Kamil Żuczek. Kamil Żuczek. Kamil Żuczek musi strzelić, aby to Szarotka została.
Będzie kończył Kamil Żuczek.
Kamil Żuczek, presja przed nim. Wielka seria.
Nagłej śmierci.
Jeszcze futbolówka, futsalówka się pojawiła, aby to może drużyna z Budziwoja rzuciła. Czy żeby Żuczek... Żuczek nie strzelaj to! Grunwald Budziwój znajduje się w wielkim finale. Już za chwileczkę pierwszy mecz Subkarpatian kontra Emeryci.
Bohaterem.